Siemanko, z tej strony Toady. Jest ze mną dzisiaj Łukaniu Kujon. I tam gdzieś się Mrozek kręci z moją baby.
No jestem, jestem.
No przywitaj się, Jurek, siemano.
Nie ma, mrozek.
Jesteśmy dzisiaj w Puławach na desce, wykorzystując okazję, że jest fajna pogoda. Trochę zimno, ale śniegu dużo.
Dupy będą boleć.
A ludzi też w ogóle kpieron. Może się jakoś dopchamy. Jeszcze paru chłopa tu trzeba przeszkolić. O, na przykład tego Jureczka, o. Ale damy radę. Dobra, tak chwileczkę. Mi się pokażę, zaraz się widzimy na górze pewnie. I zobaczymy, jak to co komu wychodzi, czy coś się, czy się zapomniało, czy dobrze nam idzie.
Będą praktyki.
Jesteśmy na samym dole, kurczę. Czekamy na Macieja, bo gdzieś tam na górze się zawieruszył. Ludzi tłum, powiem tyle. Także masakra, bo w kolejce się trochę czeka. Ale najlepsze, najważniejsze, nasz Łukaniu się nauczył. Chłop zadowolony.
Jest deska.
<laughs> Chłop zadowolony. Także, znaczy no, wiecie, no coś tam już umie zjeżdżać.
Kręcę, no.
Także i zajęło mu to godzinkę, także polecamy każdemu. On szczególnie poleca każdemu, kto jeszcze nie jeździł, chce spróbować. Dobra, zaraz będziemy troszkę filmiku może zrzucimy z tego shitu, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No a my teraz co? Czekamy na Macieja, na Mrozka i kurde, idziemy w ten tłum ludzi. Czekać i jedziemy, kurczę. Jak się widzi, jak się pierdolimy w kolejkę, tak jak teraz.
No.
Znaczy w sumie pierdolimy, nie jest kolejka, jest. Dawaj tam ładnie.
Chyba już pan przejdzie i później.
Czekaj. Może was najpierw nakręcę. Tylko czekaj, zatrzymaj się, zjedziemy trochę. Zjedziemy trochę, to nakręcę pojedynczo chwilę, a potem jak ja zjadę i ogień, nie? Elegancko. Idziemy. No chłopie, klasa! Mrozek gdzieś wystrzelił, chłopie, zjeżdżał tak luźno, zamiast się uczyć i skręcać.
Ej, chłopie, zajebi...
No. <laughs> Jest ten recover?
Nie widzę stąd, ale chyba tak.
Macie. No pomachaj, pomachaj widzom. <laughs> Chłopie, widziałeś to? I na ostrym, kurde.
Zajebiście się w obronie zjeżdża.
I to liścia robisz?
Powiem ci, że teraz to jest prostsze niż kurwa narty, ci powiem szczerze.
No to ci mówiłem właśnie, tak jest właśnie. Tak.
No, na tym lodzie wyjebałem.
Dajemy tam do sobą. Maciek, Mrozek to w ogóle dziś poleciał, kurde, ja nie wiem. Dobra, dajemy, jedź kujon.
Ja się sunę wam. Jedźcie, to was jeszcze nakręcę z tyłu. Ja poczekam. Dawaj, dawaj. A i klasa, i będzie ekipa na deskę już tylko. Jedź, jedź, nie bój się, dobra, klasa. I znowu kreka. Zajebiście, teraz znowu wiesz, krek, próbuj prędkości nabierać. I hamulec, i tak jest, dawać. Dawaj, dawaj, dawaj. Puść się teraz na kraj, bo jest łagodna ta. I tylko hamuj sobie i ogień. Tam gdzieś, kurde, kujon wystrzelił. Chłopie, nawet ci nic nie nakręciłem.
Tak?
No stary, jak ty pojechałeś pierwszy i jedziesz cały czas tak. Zamiast te skręty dodawać.
Kurwa, mocowanie mi się złamało.
Jak złamał?
Tu patrz. No. A tu widzisz to?
O, to chujnia. No, popatrz się.
Nie śmiej się, ja też poleciałam. Dla mnie to tragedia.
Kurwa, weź to odsuń. Maciek, teraz nie wystrzelaj tak, chłopie, ten, bo ja mówiłem, dobra, jedziemy, a chłopie Maciek dół. <laughs> Chłopie, my się zatrzymywaliśmy tam, nie? No co, no kurwa kręci, no co?
O, nagrywa. Kurwa, sayonara.
Czego, no cały czas ci tak mówię, że tak robię. Dawaj, kurwa, girę. No i co? Podoba się deseczka. Ja na razie za wami będę dar. No to wstawaj, no co?
Wiesz co? Chyba to złapałem. Na prawo, na prawo, na prawo, bo jest większy. Dawaj, bo mi zaraz ten. No, mrozek. Jadą gwiazdy. Dawaj. Dawać, dawać już do spodu. Maciek, patrz. Jadę teraz na samych palcach. Dawać, dawać, dawać. Spróbuj skręty i pójdź się na krechę i daj. No to na plecy musisz się odwrócić, tak jak ja jadę. Tam Łukaniu szarżuje. Ja do gwiazdy. I jedziemy. Patrz, Maciek! Maciek, patrz! Palce stopy. Dobry kujon. A, małe przeszkody. Maciek! Maciek! Maciek!
Wyprawiasz pierdoli.
Wyjebałem chuja.
Brawo. Wszystko się nagrywało chyba. Kręci, kropka tam miga?
No. Ale nie jak tutaj, bo myślałem, że to jest gdzieś tu i tu.
No to wszystko mam nagrane. Wszystko mam nagrane. No właśnie słyszałem, kurde.
Jezu, widziałeś? Ja się chciałam zatrzymać.
Ale gdzie ty wywaliłeś? Bo ja widziałem, że ty leżałaś przed tym proporczykami.
Co?
Maćka w pionie grzyba podeszł.
Nie.
To nie, to ja się wziąłem też.
No i kurde, i tego nie nagrałem. Ja pierdzielę.
No,
Chłopie, ale jako gleba było, poleciałem z 3 metry chyba.
a wiesz,
Łukaszowi aż czapka spadła.
A mi czapka spadła, stary, z głowy.
a Kazek, a mi akurat wyszła taka centralna krecha, tak wiesz, siu, a chują wtedy na bok i
No. Ja Maciek, stary, ja tak jadę, a głoszu z lewej jebo.
<laughs>
Ja mówię, co ty?
a lód, tam są, tu lód, tam są gruzy, tam miejscami jest makabra.
A tutaj no. Ale jak jest za dużo śniegu, też jest słabe.
Trzymaj.
Tam miejscami jest makabra. Jeśli chodzi o... Wiem, jest tam taka dziura, rzeczywiście.
Jak mi się pod to piec.
Siema! Jest zajebiście!
<laughs>
<laughs> Chleby były, na dupie z 10 razy byłem, ale...
O, jesteśmy już teraz po jedzenie. Już taka puenta na zakończenie. Tam Mrozek już gna, bo głodny jak nie wiem. Także spoko było, wszystkim się podobało. Idziemy teraz gdzieś. Tak, właśnie. No. Hello.